Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Państwu kolejny zestaw E D C. Będzie to zestaw biednego studenta. Będzie to zestaw, który tak ułożyłem i zorganizowałem, żeby był maksymalnie najtańszy, ale nie kosztem funkcjonalności. Czyli nie są to najtańsze rzeczy na rynku do kupienia, ale rzeczy bardzo tanie, natomiast funkcjonalne, takie, które po pierwszym użyciu na przykład multitool, czy jakieś inne urządzenie się nie rozsypie, bo będzie w fatalnej jakości. Tak więc student, młody, ambitny chłopak, który ma niewiele pieniędzy, wiadomo, że opłaca uczelnię, kajety, książki, podręczniki, je bułkę z musztardą, mefedron, no i już pieniążków nie starcza na gadżety, na, na, na hobby. Więc szanowni Państwo, no nie starcza pieniędzy, ale to jest bardzo ambitny chłopak. Wie, że czasami taki sprzęt, takie gadżety mogą się przydać. Mogą się przydać, na przykład z bardzo piękną kobietą się zatną w windzie, no to wtedy trzeba jeszcze ją dopsuć, tak, żeby tam <laughs> wiele godzin siedzieć. Albo jak będzie jechał z brzydką kobietą, chociaż mówi się, że nie ma brzydkich kobiet, tylko jest za mało wódki, i wtedy jak najszybciej w panice tę windę naprawić. Oczywiście to niesmaczny żart, jak to mam w zwyczaju. Więc na sam początek zestaw studenta. Przypominam Państwu, że ten wczorajszy czy przedwczorajszy, szczęśliwi czasu nie liczą, zestaw kosztował około tysiąc sześćset złotych. Tam tysiąc pięćset osiemdziesiąt pięć, ale wiadomo, że się do takiego zestawu jeszcze tam każdy coś tam od siebie doda. Więc to jest ten zestaw. To jest bardzo piękna torba. Proszę zajrzeć, zamieściłem linki, ceny, ile to wszystko kosztuje. Wagi tylko nie podałem, zapomniałem, około siedemset dwadzieścia gram. Więc szanowni Państwo, to był zestaw za tysiąc sześćset złotych. A ten zestaw, który Państwu pokazuję, zestaw studenta, to jest zestaw, którego cenę obliczę. Ale myślę, że na pewno nie będzie kilkuset złotych przekraczało. Zacznijmy więc od e, torby na ten zestaw E D C. Torba to jest, można by powiedzieć w cudzysłowie, e, kompletna chińszczyzna. No taki absolutny, absolutnie brzydka. Tutaj Państwo nie widzą, ja przycinałem, te nitki wystawało, wystają niektóre, więc trzeba troszkę nad tym popracować, popracować, przepraszam. Natomiast myślę, że jeśli chodzi o jakość, powinno to kilka lat wytrzymać. Więc mamy tutaj system MOLLE, czyli można przyczepiać do plecaków w tym systemie.
Możemy tutaj sobie to, na czym mi najbardziej zależy, do paska od spodni i po lewej stronie na przykład na biodrze sobie ten zestaw E D C nosić. Za torbę zapłaciłem chyba dwadzieścia cztery złote, a ta torba kosztowała około sześćdziesiąt na militaria kropka p l. Też tanio w sumie, torby potrafią być bardzo drogie, na przykład widziałem na takim zagranicznym kanale, pewien pan reklamował firmę Maxpedition, no i naprawdę robią ładne rzeczy, ale ceny są takie, że można się za głowę złapać albo za brzuch. Więc szanowni Państwo, no dwadzieścia cztery złote, jakaś strasznie brzydka nie jest, jak ktoś to zobaczy, nie ucieknie z krzykiem, ale też nie jest za piękna. Ogólnie zwróci na to uwagę tylko jakiś esteta, a normalni ludzie na to nie zwracają uwagi. Zresztą jak będzie przyczepione do paska, to wtedy może być zakryte kurtką, czy zakryte koszulą, bądź t-shirtem. Także nie wszyscy będą to widzieli. Dobrze, pokażę Państwu, co wymyśliłem. I tak samo Państwu powtarzam, jest to zestaw możliwie najtańszy, ale funkcjonalny, taki, że mucha nie siada, jak to się mówi. Więc szanowni Państwo, to oczywiście już plasterków nie będę Państwu pokazywał, dam ceny z poprzedniego zestawu. Jak Państwo będą ciekawi, to zapraszam do tamtego zestawu. To jest audycja poprzednia i tam cenniki tych plasterków, tam to są złotówki, tak? Nie ma sensu pokazywać, szkoda czasu tracić. Tak więc, no wiadomo, to są te troki, które są fantastyczne, są ponoć wieczne. No nic nie może wiecznie trwać. Jak śpiewała taka pani, nic nie może wiecznie trwać, tarararararara. Nie będę dalej śpiewał, bo może dojść do jakiegoś morderstwa mojej skromnej osóbki. Więc to są te troki, którymi można coś związać. Na przykład można o, coś sobie związać i to jest fantastyczne rozwiązanie zamiast takich tradycyjnych, normalnych trytytek, które też są w zestawie. Tylko że one są jednorazowe. Więc tak. Tutaj jeszcze Państwu pokażę. Ja mam bardzo dużo, kupiłem tych, tych linek, tych troków i bawię się nimi. Kupiłem różne kolory. Na militaria kropka p l są bardzo drogie, ale dałem Państwu linka na takiej stronie Allegro, gdzie można to dużo taniej niż na militaria kropka p l kupić. Także takie są możliwości tego systemu. Można się naprawdę fajnie bawić. A że mi po tej fladze Polski zrobionej z nakrętek do śrub Trochę ich zostało, to właśnie chciałem sobie to wykorzystać z tymi śrubami do jakiegoś kolejnego projektu, powiedzmy, że artystycznego. Wiem, że niektórzy teraz właśnie się żegnają albo egzorcyzmy zamawiają, że to, co zrobiłem, nie ma nic wspólnego z artyzmem, ale mi się podobało. Zrobiłem to zresztą tak, no po prostu tak chciałem uświęcić rocznicę kolejną Powstania Warszawskiego. Zresztą to jest nagrane, te, te, ta flaga Polski. Dobrze, szanowni Państwo, więc jest to absolutnie fenomenalna latarka firmy Superfire. Superfire G dziewiętnaście. Jest to latarka, która pełni wiele funkcji. Czyli biedny student ma latarkę, która będzie mu służyła za kilka różnych możliwości. Kosztuje ona pięćdziesiąt kilka złotych, więc jest to naprawdę nieduży pieniądz. A zobaczcie, jakie ma funkcje. Przede wszystkim można zrobić coś takiego. Naprawdę jest to niezłej jakości. Mamy tu normalną latarkę, mamy tutaj do wpięcia w koszulę, w spodnie, gdzie chcemy. A tutaj mamy, szanowni Państwo, latarkę kątówkę tak zwaną. Tutaj na dole mamy, który możemy ruszać, magnes, silny magnes neodymowy. Więc też możemy różne ciekawe kąty wybierać, to plus to i wszędzie zaświecimy. I nie koniec tutaj jest bajerów, bo tutaj jeszcze, szanowni Państwo, nie trzeba mieć ze sobą kabli. To wkładamy sobie w ładowarkę i jest ładowanie. Więc no, sami Państwo widzą, za pięćdziesiąt kilka złotych jest to sprzęt naprawdę bardzo fajny. Sterowanie jest troszeczkę archaiczne, no niestety. Ale i w bardzo drogich latarkach czasami sterowanie jest fatalne. Na przykład mam taką latarkę znanej amerykańskiej firmy Maglite i to jest zgroza. Są trzy tryby, tylko latarka jest za kilkaset złotych, a ma moc dwustu lumenów. Więc tak, tutaj mamy przycisk uruchomienia latarki i mamy tak. Mocny, troszkę słabszy dla oszczędzenia baterii. Tu mamy, to jest te, te światło takie C O B się pisze, czyli ono jest takie rozproszone. Tu mamy czerwone światło, a tu mamy na przykład, żeby w samochodzie jak się zepsuje, może można sobie za tylną szybą umieścić już inni kierowcy są poinformowani, że stoimy. A można też, ja na przykład jak z puszkiem idę na spacer, to mam takie małe latareczki, obecnie Fenixa i takie migające światło czerwone. No po to jest, żeby było wiadomo, że idzie pies. Niestety tutaj w miasteczku są oszczędności i większość latarni jest wyłączona, jest całkowicie ciemno.
No nie za ciekawie to wygląda gdzieś o pierwszej, drugiej w nocy. Mało tego, że to jest zwykła latarka i kątówka, ale może też służyć jako latarka, proszę zobaczyć, jak to sprytnie jest zrobione, jako latarka tak zwana czołówka. Proszę bardzo. Trzyma się, to jest niezłej jakości, już nakładałem sobie na głowę, chociaż mam bardzo dużą głowę, dlatego tak, no, gdzieś ten mózg wielki musi się mieścić. <laughs> Tak zwany typ mongolski głowy mam. Więc mamy czołówkę, która jest świetnym rozwiązaniem, ponieważ mamy wolne ręce. Możemy sobie coś naprawić, coś zrobić. Możemy iść sobie przez las i tam, gdzie spojrzymy, kieruje się promień światła. A jak chcemy coś zrobić, gdzie będzie trzeba mieć tę latarkę w dłoni, no to po prostu zdejmujemy. To kładziemy do kieszeni czy do zestawu E D C. Tu prostujemy i bez kompleksów sobie idziemy. Bach, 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 bach. Dobrze, więc ta latarka pięćdziesiąt kilka złotych i kompleksów naprawdę nie ma. Nie ma się czego wstydzić, szanowni państwo. Jest to sprzęt całkiem niezły, jak za taką cenę. Jak za taką cenę to jest to sprzęt bardzo dobry. Nie dobry, tylko fenomenalny. Oczywiście zapalniczki już nie bika, jak oszczędzamy, to oszczędzamy. Trytytki, koszt to są grosze, wziąłem o tak, żeby było. Zapalniczka standardowa. W Allegro gdzieś można kupić dziesięć sztuk, to wychodzi chyba taniej niż złotówka taka zapalniczka, a nie bik za ileś tam złotych. Jak oszczędzać, to oszczędzać. I teraz uwaga. Kolejna dodatkowa latarka. W tamtym zestawie był Armytek, taka fajna latareczka mała na zewnątrz tego zestawu. A to kupiłem w sklepie Action za dziewięć złotych, dziewięć chyba z hakiem. Jest to latarka niestety na baterie guzikowe, a działa ona tak. Wyjmuje się tutaj na magnes. Proszę zobaczyć. To jest na magnes, bardzo słaby. Jak się wyjmuje, to to świeci. Jak się wkłada, przestaje świecić. Ma dwie funkcje. Można to do góry. Wyjmujemy magnes i mamy latareczkę tak zwaną kempingową. O, można tak zrobić i wtedy świecić tak. No niezły bajer, ale jest to słabe. Ale za dziewięć złotych może być. Od razu było z bateriami. Sklep Action. I to już zupełnie jest zestaw studencki. Jest to bardzo słaba latarka, ale bardzo dobra. Mam tych latarek sporo. Służą latami, nie psują się. Miałem ich wiele, ani jedna się nie popsuła. No może z jedną coś było, bo nie była chyba w ogóle ładowana przez wiele lat. Ładowanie tak się robi.
Blokujemy tutaj i naciskamy włącznik i mamy latarkę. Jest słaba, ale da się coś zobaczyć w ciemności? Da. Da się gdzieś wejść do piwnicy, widzieć coś? Da. Bez baterii, za darmo. Gdy skończy, skończą się nam baterie w tych sprzętach większych, to zawsze zostajemy z jakimś tam światełkiem. Nie będzie sytuacji, że nie możemy sobie czegoś podświetlić. Także to jest fenomenalna rzecz. Kosztuje. Proszę się nie dać nabrać. Na Allegro można, są wystawiane i za dziesięć złotych, a można też kupić kilka tych latarek i koszt wtedy dwa i pół złotego wynosi. Ja kiedyś kupiłem dziesięć tych latarek, to chyba wyszło po dwa złote. Więc proszę sobie zobaczyć. Warto taki sprzęt mieć w samochodzie, w piwnicy, na czarną godzinę. Raz na parę miesięcy sobie to podładować i naprawdę wstydu nie ma. Odkładamy. Nóż. Nóż jest z Biedronki. Koszt to chyba bodajże z tego co pamiętam dwadzieścia złotych. Nóż ma blokadę oczywiście. Otwiera się go tak tradycyjnie. Tutaj trzeba nacisnąć. O. Nóż ten, mimo że jest bardzo tani, ja nie zauważyłem u niego, żeby był jakiś słaby. Prawdopodobnie w lesie przy struganiu jakiegoś kijka na kiełbaski, czy krojeniu czegokolwiek, czy odkrajania czegoś, co jest mocne, być może coś by się z nim stało, no ale do takich rzeczy służą inne, lepsze noże, na przykład nieskładane mory, które można było swego czasu za dwadzieścia złotych kupić. Więc jest to mm, zestaw bardzo fajny. Tutaj jeszcze, o tak zamykamy, tu naciskamy na blokadę. O, proszę zobaczyć. Naciskamy na blokadę i wtedy może się schować ostrze. Tutaj mamy do wybijania szyby, na przykład jak wjedziemy gdzieś do wody i nie będziemy mogli z samochodu wyjść, to tym właśnie możemy rozbić szybę. Ktoś powie, że to się nie zdarza, a otóż bardzo to przeżyłem dwa lata temu. Taka pani, która jak byłem malutki, miałem kilka lat, się bawiła mną na wsi, wychowywała mnie tak, no znaczy nie wychowywała, ale spędzaliśmy czas tam z siostrą. No niestety umarła z jakimiś chłopakami, jechała samochodem i wjechali do, wjechali nawet nie do rzeczki, to była taka jakby z rybami, taki zamknięty akwen, nie za duży, i się wszyscy utopili. Może nie mogli się wydostać, bo nie można drzwi otworzyć, bo jest napór ciśnienia. Może byli po uderzeniu, więc utopili się zanim odzyskali świadomość. Tym można wybić szybę, a to tutaj się wkłada w to pas bezpieczeństwa i to przecina pas bezpieczeństwa.
Czy można sobie przeciąć pas bezpieczeństwa przy e, wypadku może być zmiażdżony, nie możemy tego pasa wyjąć, nie wyrwiemy go na pewno, bo on jest przygotowany na olbrzymie obciążenia, przy wypadkach musi trzymać, nie wyrwiemy go, nawet pan Pudzianowski by go nie wyrwał, ale go przetniemy szybciutko tym ostrzem, a szybę wybijemy tym. Nóż jak za takie pieniądze, bardzo fajna rzecz. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, szanowni państwo, że jeśli student, jeśli student będzie miał ładną dziewczynę, nie chce już tak do końca dziadować, co nie jest nic złego, no jak ktoś nie ma pieniędzy, to dziaduje. Ja też często dziadowałem i teraz obecnie też dziaduję z powodów finansowych, a to są sprzęty, które zbierałem przez lata. Bardzo wspaniały, wręcz legendarny nóż firmy, kurde, ciągle zapominam, zaraz sobie przypomnę. Jest to fenomenalny nóż, bardzo ładny, można go nosić jako scyzoryk, jest blokada, jest bardzo leciutki. Można sobie tutaj założyć za bluzkę, za koszulkę, za pasek. Tutaj mamy dziurki na przeciągnięcie jakiegoś parakordu, tak, który by to trzymał. Jest to sprzęt bardzo ładny, bardzo fajny, idealny do krojenia kiełbasek, jakichś takich lekkich rzeczy. No to jest scyzoryk. Myślę, że do grubszych prac i tak będzie ten lepszy. Czy ten około dwudziestu złotych, dwudziestu pięciu może. A ten będzie chyba kosztował między czterdzieści a siedemdziesiąt złotych. Muszę sprawdzić ceny, bo teraz wszystko podrożało. Też zamieszczę w cenniku, żeby Państwo wiedzieli, ile to kosztuje. No i przechodzimy do rzeczy. Druga zapasowa zapalniczka, wiadomo, za dwa złote typowa. Chociaż ta jest najlepsza. Tyle lata jarałem papieroski i nigdy chyba mnie taka zapalniczka nie zawiodła. Szanowni Państwo, przechodzimy do multitoola. Firmy Lansky kosztował kilkadziesiąt złotych. Ma to, co prawdziwe chłopaki od survivalu lubią najbardziej, czyli obcęgi. Tu ma do przecinania drutu, tak jak te Leathermany, który Państwu Leatherman pokazywałem, ten magnetyczny przedwczoraj. Więc ma przecinak drutu, można tym chyba zdejmować izolację i ma przede wszystkim obcęgi. Coś możemy pociągnąć, coś z ogniska coś wyjąć, możemy coś dokręcić. W zestawie D C musi być. Może niektórzy się ze mną nie zgodzą, ale ja uważam, że obcęgi muszą być za wszelką cenę. Lansky to jest bardzo dobra firma, firma, przepraszam. Multitool ten jest mały, sprawia bardzo dobre wrażenie. No raczej to na pewno nie będzie jakość Leathermana czy Victorinoxa, ale może też wiele lat będzie nam służył. No nie trzeba mieć super naj-, najlepszych rzeczy.
Także mamy tutaj, tu będą śrubokręt, tak, jakieś chyba szydełko, tutaj jest no tatarka, tak można sobie pazury po... Kurde, nie będę o tym mówił, bo zapominam tych słów. Także jest trochę tutaj opcji. Otwieracz do butelek, otwieracz do puszek. A tutaj mamy piłkę. No, malutka jest. Wątpię, żebyśmy coś konkretnego ukroili, ale no te multitulowe piłki no to są do, do mniejszych rzeczy. To jest do otwierania butelek, do zdejmowania kapsli. Mamy nóż. Mamy końcówkę Philips. Bodajże Lansky. Bardzo dobra firma, przepraszam. Naprawdę, moim zdaniem fajna rzecz. Czy mamy coś jeszcze? Nie, to jest wszystko. Jakieś rzeczy typu plasterki i tak dalej, to jeszcze do cennika dodam. To już sobie Państwo sami będą dodawali, czy jakieś taśmy, czy cokolwiek. Nie ma sensu już tego dodawać i przedłużać. Tak to wygląda, szanowni Państwo. Jest to studencki zestaw przetrwania, studencki E D C. Ja to polecam, to taki zestaw stworzyłem, taki zestaw ułożyłem. W następnych odcinkach przedstawię różne inne jeszcze opcje i oczywiście podam Państwu ogólną cenę tego zestawu. Już siadam do komputera i będę tego szukał. No najgorzej będzie z tym Lansky. Będę musiał szukać, ile to kosztuje. Także pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Miłego wieczorka. Pozdrawiam. Cześć.